Dzień dobry moi drodzy, witajcie we wtorek dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy dzień to ósemeczka, a księżyc znajduje się w znaku Skorpiona. Ósemka sprawia, że ten dzień jest na pewno dobry na wszystkie prace, to znaczy może prace, może nie prace, może źle to powiedziałam. Wszystkie sprawy, które są związane z pieniędzmi, z materią, ze zbieraniem plonów. To jest taki moment, kiedy właśnie to, na co sobie zapracowaliśmy, otrzymujemy, czyli właśnie zbieramy plony. Był wcześniej czas sadzenia, przychodzi czas zbiorów. Na pewno jakieś niespodziewane kłopoty i problemy mogą się pojawić w tych sferach, jeżeli coś zaniedbaliśmy, ewidentnie czegoś nie dopilnowaliśmy, no to wtedy to niestety może nam dzisiaj właśnie zostać ukazane. Dobry czas również na załatwianie spraw urzędowych, oczywiście tak. No i myślę, że na pewno w tym dniu warto się też dzielić z innymi na takiej zasadzie, że jakby ruch tutaj właśnie w materii, czy to w finansach, wynikający z takiego przekazywania, dzielenia, powoduje przypływ, kiedy nasze dobra zostają pomnożone. To jest też dobra energia na to, aby wspomóż kogoś starszego, na przykład w naszej rodzinie. Ewentualnie ktoś starszy rzeczywiście może tej pomocy od nas y, potrzebować, oczekiwać, tak? No, czy to zrobimy, to już jakby później ciąg y, dalszy. No i oczywiście skoro ósemka, to uważajcie na, na nasze nerwy, bo jesteśmy dzisiaj dość mocno w takim napięciu. Warto, myślę, zanim coś się wydarzy, czy zanim chcemy coś powiedzieć, policzyć do dziesięciu, no i generalnie nie dać się sprowokować. Skorpion, księżyc w znaku Skorpiona będzie powodować taką dużą ostrożność u nas, więc na pewno dzisiaj nie będziemy działać w jakiś sposób brawurowy, raczej można powiedzieć w ukryciu, raczej właśnie nie pokazując innym, jakie mamy plany, jakie mamy zamiary. Będziemy sobie być może przygotowa- przygotowywać właśnie jakieś takie plany na dalszy, dalszy czas, dalsze życie. No i myślę, że raczej właśnie będziemy, tak jak powiedziałam, trzymać je w ukryciu. Raczej będzie nam dzisiaj towarzyszyć taka, można wręcz powiedzieć, nawet niechęć do zwierzania czy do takiego uzewnętrzniania tego, co gdzieś tam w naszym, w naszym sercu czy w naszej duszy gra.
No dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co karty chcą nam w dniu dzisiejszym powiedzieć. Jeżeli chodzi o baranka, baran ma dzisiaj kartę diabła, a więc no przede wszystkim należałoby uważać na wszelkie nałogi, na wszelkie uzależnienia, żeby się gdzieś nie dać takiej energii złapać w swoje, w swoje szpony. Na pewno jest to karta również materializmu, więc może Wam dzisiaj towarzyszyć takie dość materialne podejście do, do wszystkiego, do życia. Ale ósemka też będzie tą energię wspomagać, więc być może dlatego tak się dziś zadzieje. Uważajcie na wybuchy złości, agresji, na jakieś awantury. No i to oczywiście może też być jakby waszym udziałem, ale możecie też być jakimiś takimi niemymi świadkami takich właśnie mm, sytuacji. W diable często ujawniają się jakieś lęki, jakieś obawy, coś wychodzi na wierzch. Skoro księżyc w znaku Skorpiona, będziemy na siłę próbowali to ukryć, ale to gdzieś tam będzie wystawiać um, głowę na powierzchnię. No więc taka, kochani, energia. Karta dla mm, baranka to granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. No i moi kochani, byczek. U byczka dzisiaj dwójka pucharów, czyli karta, która mówi o budowaniu relacji, o związkach, o, o miłości, o przyjaźni, o dobrej współpracy, o takim dobrym porozumieniu z innymi ludźmi. Więc bardzo fajna energia, tak można tutaj naprawdę dobrze się czuć. Nasze relacje się rozwijają, wzrastają, wchodzimy na jakieś wyższe poziomy, dołączamy do kogoś, współpracujemy, mogą tutaj jakieś nowe pomysły się pojawiać właśnie w takim zakresie jakiejś wspólnej pracy. No i cementujemy generalnie, czy to związki, czy przyjaźnie, czy miłości, cementujemy. To powoduje, że właśnie coraz bardziej się czujemy pewni, bezpieczni, dbamy o siebie wzajemnie, dostrzegamy też to, co nas łączy, co jest dla nas wspólne. No i myślę, że to w takim pozytywie należałoby do tego właśnie podejść. I karta dla mm, byka, kochani, to marzenia. Myśl o rzeczach wielkich, istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Kochani bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj dziesiątkę monet, czyli skupienie właśnie na, skupienie na materii, na, na finansach, na, na naszych być może sprawach zawodowych również, ale przede wszystkim w oparciu o nasz dom, o naszą rodzinę. To jest karta bezpieczeństwa materialnego i bezpieczeństwa w sensie takiej stabilności, tak? Kiedy mamy poczucie, że właśnie nic się tutaj w naszym życiu złego nie dzieje, jest, jest taki dobrobyt, jest poczucie spokoju, stabilność, bezpieczeństwo, jesteśmy wolni od problemów finansowych przede wszystkim. Można się również w tej karcie z pewnością cieszyć jakimś takim sukcesem biznesowym, no i czuć się bezpiecznie finansowo. Więc na pewno jest to jakiś rodzaj dobrej passy. No i też to są y, jakieś układy rodzinne, tak? Takie y, często pomiędzy dziećmi a rodzicami, dziadkami, rodzeństwem, kuzynostwem. Więc tutaj na takich poziomach mogą się odbywać jakieś rozmowy, jakieś planowanie wspólne, wspólnych inwestycji, czy też ewentualnie szukanie jakiejś pomocy właśnie u rodziny, albo, um, albo ktoś z rodziny Wam będzie oferował właśnie pomoc. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Kochani, Raczek. Raczek ma dzisiaj królową mieczy, czyli kartę, która mówi o bardzo dużym takim zmyśle, że tak powiem, intelektualnym, tak? Kiedy wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest mocno przepuszczane właśnie przez umysł. To jest też taka duża otwartość, to jest też duży, duża, tak, duży taki rozsądek, logika, szczerość, bystrość umysłu. No i oczywiście bezpośrednio i w taki sposób dość otwarty można trafić na pewno na sedno sprawy dzisiaj, tak? Nie ma tutaj jakiejś pretensji w działaniu. To jest taki, taka energia dość otwarta właśnie i bezpośrednia. Z drugiej strony to jest też taki dość duży dystans do wszystkiego, więc możecie wy, drogie raczki, tak właśnie się dzisiaj czuć, ale też możecie odczuć z czyjejś strony taki duży właśnie dystans i duże, duże, taki chłód nawet, tak? Taki emocjonalny chłód. Na pewno też nie dacie się dzisiaj oszukać, bo to jest karta też właśnie takiej, takiej pewności tego, że wszystko to, co do Was przychodzi, co słyszycie, jesteście w stanie to w odpowiedni sposób przeanalizować, wyciągnąć wnioski, logicznie na pewne sprawy spojrzeć i nie dajecie się na pewno oszukać. I karta dla Was to wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości.
Dla lwa, kochani, dzisiaj dziewiątka pucharów, więc karta, która mówi o spełnieniu życzeń, o takich romansach, o takim w sumie zadowoleniu z bycia tu i teraz i takiej umiejętności też docenienia właśnie tego, co się w naszym życiu dzieje. Czyli jesteśmy obecni w teraźniejszości, tak? Nie pędzimy gdzieś tam za marzeniami, nie żyjemy przeszłością, tylko żyjemy dniem dzisiejszym. Realizujemy swoje pragnienia, osiągamy swoje cele. Można powiedzieć w tej karcie, wyrażajcie głośno swoje życzenia, marzenia, bo mogą się zrealizować. Bo to jest ten właśnie moment, kiedy dostajecie to, o czym marzycie. Na pewno w tej karcie również ukrywamy często uczucia, nasze emocje, ale nie dlatego, że chcemy kimś manipulować. To jest raczej taki moment, kiedy szczególnie dzisiaj w tym księżycu w znaku Skorpiona nie chcemy, żeby ktoś widział na przykład naszą słabość, czy nie chcemy, aby widział naszą dużą emocjonalność, tak? Więc raczej będziemy zakładać maski, tak? Szczególnie wobec osób, które nie są naszymi najbliższymi, bo pewnie w, w stosunku do najbliższych te uczucia będziecie mm, okazywać i będziecie też potrafili to zrobić. Natomiast w stosunku do osób mm, troszkę, powiedzmy, dalszych, tak, na, w rozumieniu takich relacji, no to właśnie no, uśmiech na twarz, tak, założenie maski i raczej niechęć, aby ktoś tam gdzieś Wam zaglądał pod e, powłoczkę Waszą zewnętrzną. Dla, e, dla lwa, kochani, pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. No i moi drodzy, szóstka monet dla panny, więc karta, która mówi o równowadze i o dbaniu właśnie o tę równowagę, szczególnie tutaj w każdym rodzaju relacji, aby ta karta nawołuje do tego, aby dbać o równowagę w dawaniu i w braniu, w jakiejś opiece ewentualnie i w przyjmowaniu tej opieki, we wspieraniu innych i przyjmowaniu wsparcia również od innych. No i to, czego dostajemy, to, co dostajemy, to, co dajemy innym, żeby tutaj właśnie ta równowaga była zachowana. W przeciwnym razie sytuacja staje się dla nas i dla tej drugiej strony bardzo szybko ciężarem. Więc tak, bywa, że w tej karcie próbujemy w jakiś taki sposób dwutorowy coś godzić ze sobą, dzielić czas pomiędzy jakieś dwie sytuacje, czy może pomiędzy jakieś dwie osoby. No myślę, że na dłuższą metę to może być trudne i może być też odczute, tak, że ktoś będzie wiedział, że coś takiego się tutaj właśnie z waszej strony dzieje, więc też się zastanówcie, czy, czy chcecie komuś takie właśnie sygnały dać, bo może to być różnie zrozumiane i różnie odebrane. I karta dla Panny, kochani, to wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. No i moi drodzy, waga. Waga ma dzisiaj czwórkę buław, czyli karta, która mówi o świętowaniu, o jakimś powodzie do radości, czyli coś się wydarza takiego, co daje Wam poczucie szczęścia. Chcecie w związku z tym uczcić to w jakiś sposób, chcecie celebrować właśnie, czy to jakiś sukces, czasem jakąś rocznicę, czy jakiś jubileusz, czy czyjeś święto po prostu. Może to być również jakaś impreza rodzinna, a może jakieś ważne osiągnięcie, może ukończenie, nie wiem, studiów, czy, czy szkoły, czy jakiejś innej szkoły, tak? I chcecie się tutaj pochwalić przed najbliższymi, przed rodziną. No i właśnie w związku z tym organizujecie jakąś imprezę. Na pewno jest to też otwarcie na jakieś nowe możliwości, poczucie wolności, poczucie takiego właśnie oswobodzenia ewentualnie, kiedy wcześniej jakaś trudna sytuacja w waszym życiu była, a teraz udaje się wam z tej sytuacji wydostać. No i karta dla wagi. Hmm, uciekła mi. To miłość. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. No i kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj asa mieczy, czyli karta, która mówi o nowym pomyśle, o jakimś nowym rozwiązaniu, które do Was może dzisiaj przyjść. Zazwyczaj te nowe pomysły przychodzą tutaj w wyniku jakiejś inspiracji, która idzie z zewnątrz, czyli albo rozmawiamy z kimś i właśnie jakieś takie światełko się nam zapala, albo przeczytamy jakąś książkę, albo obejrzymy jakiś program. Gdzieś powiedzmy coś nas zainspiruje, tak, to takie olśnienie, jest rodzaj takiego olśnienia, no i ten nowy pomysł tutaj przychodzi. Również to jest karta, kiedy dowiadujemy się jakiejś prawdy na jakiś temat, tak, czyli coś było do tej pory ukryte, schowane, być może szukaliście odpowiedzi, chcieliście się czegoś dowiedzieć, no i robicie wszystko, aby właśnie tutaj tą prawdę jakby dostrzec, dowieść, usłyszeć, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc analizujecie być może różne sytuacje właśnie, właśnie po to, odnajdujecie fakty. No i myślę, że też tutaj w pewnym sensie trzeba będzie stawić czoła jakimś nieprzyjemnym sytuacjom, może tak. I bywa, że właśnie po takim odkryciu prawdy następuje odcięcie, tak? As mieczy to jednak to jest też odcięcie energii, więc czasem się od czegoś odcinamy, od jakiejś osoby, od jakiejś sytuacji, od jakiegoś miejsca. No, następuje odcięcie.
I karta dla Skorpiona to cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi, w ciszy znajdziesz ukojenie. Kochani, Strzelec. Strzelec ma dzisiaj czwórkę pucharów, czyli karta takiego troszkę obnoszenia focha, tak? Może coś dzisiaj spowodować u Was właśnie takie obrażenie się na cały świat, kiedy to zabieramy zabawki i wychodzimy z piaskownicy, tak? To na takiej zasadzie. Czasem to jest apatia, jakaś handra Was będzie tukła, może też tak być. Albo wręcz taki moment, kiedy potrzebujemy chwili dla siebie. Chcemy się skupić na własnych uczuciach, chcemy tak jakby troszkę wniknąć w siebie, nie przejmować się tym, co inni mówią. Właściwie to nawet nie słuchamy tego, co inni mówią, nie skupiamy na tym naszej uwagi, tylko właśnie patrzymy poprzez swój punkt widzenia i tak naprawdę do swojego wnętrza. Bywa w tej karcie, że medytujemy, że marzymy albo tęsknimy za kimś, tak też może być. No jest tam takie zatrzymanie właśnie po to, żeby sobie porozmyślać albo wpaść w taką lekką nawet zadumę. Na pewno tu nie ma aktywności, tak? Wycofujemy się z tej aktywności. No i tutaj co jest na pewno niebezpieczne, to to, że można przegapić jakieś okazje, bo coś tutaj się może pojawić, ktoś może do nas wyjść, wyjść z jakąś um, propozycją, no i możemy to po prostu przegapić. Więc bądźcie czujni, nie zatracajcie się tak bardzo w tej zadumie, żeby właśnie tutaj nie przegapić co, czegoś fajnego. No i kochani, medytacja dla Was. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Koziorożec, moi drodzy, Koziorożec ma dzisiaj piątkę pucharów, czyli karta, która mówi o rozczarowaniu. To jest taki moment, kiedy najczęściej wynika to z tego, że mamy duże oczekiwania, te oczekiwania się nie spełniają i w związku z tym my czujemy rozczarowanie. Ważne, po pierwsze to jest taka utrata nadziei, tak, bo już nam wydaje, że już to się nie uda już naprawić, tak, mleko się rozlało. No i w pewnym sensie odpuszczamy pewien temat, już, już nie wierzymy w to, że może się to jeszcze naprawić czy poprawić. Natomiast nie potrafimy też się odciąć od tego tematu i ciągle gdzieś tam w głowie ubolewamy nad czymś, maglujemy jakieś tematy, wracamy, ciągle to zawiedzenie wynikające z tego, z tej sytuacji, z tego zdarzenia ciągle gdzieś tam nam towarzyszy.
No i to jest taka chęć, aby odwrócić czas, żeby to się nie wydarzyło, żeby jeszcze raz jakąś sytuację przeżyć w inny sposób. Natomiast no raczej to już jest oczywiście niemożliwe, więc najlepszą e, możliwą drogą to jest zaakceptowanie tego, co się wydarzyło, przyjęcie odpowiedzialności też być może za tę sytuację i pójście dalej, tak? Pozostawienie tego i takie jakby odzyskanie nadziei na to, że jutro jest nowy dzień i może być, może być lepiej. Więc jeżeli w ten sposób do życia, do świata podejdziecie, to myślę, że to rozczarowanie najzwyczajniej minie. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No i wodnik, moi drodzy, wodnik ma dzisiaj kartę gwiazdy, a więc bardzo duża nadzieja, taki wewnętrzny spokój, szczególnie jeżeli wcześniej był jakiś trudniejszy czas, kiedy przeżywaliście jakieś trudne chwile. Bardzo możliwe, że właśnie zrzucacie z siebie te ograniczenia, te więzy, te jakieś trudne emocje i zaczynacie w taki pozytywny sposób myśleć o, o przyszłości. Takie dobre myśli właśnie do Was przychodzą, jesteście pełni wiary, pełni nadziei, pełni też wdzięczności, bo w tej karcie też dziękujemy za to, co mamy, doceniamy to. No i to jest takie światełko w tunelu, które, które pozwala nam właśnie w zupełnie inny sposób do wielu spraw podejść. Na pewno to jest karta również wszelkich działań związanych z jakimiś artystycznymi tematami, obojętnie w jakiej kwestii, jakieś tworzenie, kreacja. No to dzisiaj na pewno tutaj weny twórczej nie zabraknie. I również taka duża lekkość w okazywaniu i w przyjmowaniu uczuć, emocji innych ludzi. I karta dla Was to odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. No i moi drodzy, pozostała dwójeczka monet dla rybek, więc drogie rybki, wy dzisiaj będziecie rozważać jakieś za i przeciw, być może w jakimś temacie. Będziecie zastanawiać się, co jest ważniejsze, co jest łatwiejsze, co trudniejsze, co bardziej korzystne, co może być dla Was wygodniejsze. No w różnych kategoriach możecie tutaj to ocenianie prowadzić, ale na pewno jest to oparte o materię, o pieniądze, o zyski, o koszty ewentualnie, jakie musimy ponieść. Ta karta mówi o balansowaniu, o takim przeskakiwaniu z miejsca do miejsca, z sytuacji do sytuacji, od osoby do osoby. Też, też to jest takie stanie właśnie w rozkroku. Ale generalnie karta współpracy, karta porozumienia, karta zmian również, kiedy mie- trzeba mieć tą świadomość i zdawać sobie sprawę z tego, że w życiu wszystko się zmienia, że ciągle właściwie płyniemy z wydarzeniami. I właściwie to też karta, która mówi o tym, aby się otworzyć właśnie na ten rozwój, na te zmiany, które, które są nieodzowne i zawsze w życiu następują. I myślę, że można znaleźć tutaj w tej karcie właściwie wszystko, tak? Bo tu jest takie pogodzenie właśnie wszystkich energii, czyli można znaleźć czas na pracę i czas na zabawę, czas na miłość i czas na może złość czy gniew w stosunku do kogoś, tak? Więc wszystko to, co w jakiś sposób odreagowujemy, też tutaj może mieć miejsce. No i kochani, karta dla rybek to relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasami dobrze jest nic nie robić. No pewnie, a dlaczego nie? Dobrze, kochani, bierzemy anielskie karty, wylosujemy sobie trzy rady. Ewentualnie, jeżeli macie pytania, no to wiecie, już znacie zasady, mogą to być trzy pytania. Grupa numer jeden, grupa numer dwa oraz grupa numer trzy. <clears throat> No i czytamy. Jedyneczka. Jedyneczka to mało prawdopodobne. Mało prawdopodobne. Mało prawdopodobne, że sytuacja, o którą pytałeś, rozstrzygnie się w sposób, jaki zakładasz. Mogą mieć za to miejsce rozliczne inne możliwości rozstrzygnięć. Może być również tak, że to, co prosisz, nie leży w twoim najwyższym, najwspanialszym interesie. Skup się więc na alternatywnych możliwościach. Otwórz swoje oczy na odmienne okazje, bądź otwarty na doświadczanie wyjątkowych i w większym stopniu podnoszących na duchu rozwiązań niż to, co dla siebie początkowo zaplanowałeś. Kochani, dwójeczka, jeśli uwierzysz, jeśli uwierzysz, tym, czego ci w tej chwili potrzeba, jest wiara. Możesz zdobyć to, czego pragniesz, ale musisz uwierzyć, że uda ci się to osiągnąć. Zachowaj pozytywne nastawienie i wizualizuj to, na czym ci zależy. Odrzuć wszelką negatywność i pesymizm, a zamiast tego zawsze dostrzegaj jasne strony wszystkiego. Prawo przyciągania przywołuje do nas to, co spodziewamy się otrzymać. Jeśli jesteśmy przekonani, że zasługujemy na wspaniałe rzeczy, przyciągamy do siebie szczęście. Jeśli jednak rodzą się w nas wątpliwości i nie wierzymy w to, że na coś zasługujemy, nasze doświadczenia będą odzwierciedlały właśnie tę energię. Uwierz w siebie i w pielęgnowane w sobie marzenia.
No i moi kochani, trójeczka. A trójeczka mówi, nie przestawaj. Nie jest to pora do poddawania się. Kontynuuj podążanie w kierunku swoich nadziei, snów bądź planów. Jesteś na właściwej ścieżce i jeśli pozostaniesz na tym kursie, wkrótce powinieneś zacząć dostrzegać postęp. Bardzo ważne jest, żebyś twardo stał na ziemi i wierzył w siebie. Nie pozwól, by ktokolwiek cię onieśmielił i skłonił do rezygnacji. Tylko dlatego, że inni nie podzielają twojej wizji, ty nie musisz zaprzestawać podążania za własnym sercem. Kochani, tyle. Tyle na dzisiejszy wtorek. Życzę Wam cudownego dnia. No i słyszymy się, kochani, już jutro.